Co tu się stało? Dwa tygodnie mnie tylko nie było. Cześć, ja jestem Robert i no po trochę dłuższej przerwie, bo aż są to dwa tygodnie, wracam na YouTube. Była to przerwa, <laughs> można powiedzieć lekkie wakacje, ale też miałem rozterki co nagrywać. Nie miałem kompletnie na to pomysłu ani sił, nie chciało mi się. Ale przychodzę z pomysłem, z wieloma pomysłami, które <laughs> będę rea- realizował. Ten odcinek jest w środę o godzinie czternastej trzydzieści. A następny pojawi się albo w następną środę o tej samej godzinie, albo w weekend, to jeszcze zobaczę. Więc zapraszam do oglądania, zobaczycie, co na dzisiaj przygotowałem. To jest pistolet do piaskowania pod sprężarkę. A jeżeli mam pistolet do piaskowania, to gdzieś muszę piaskować te elementy. Więc przymierzając się pod ramę od quada, po tyle miejsca w porównaniu do nogi sobie pozostawiłem pomiędzy przerwami. Przygotowałem już stelaż pod pleksę
W tym miejscu w filmie właśnie zaszła pomyłka, ponieważ tutaj mówiłem, że będę budował z pleksy, a co później się okazało, że plany się lekko zmieniły i budowałem całość z folii. Więc proszę o lekką wyrozumiałość i tam, gdzie będę mówił pleksy, będzie folia.
i folię. Pod tego będzie to właśnie połączenie. Teraz odpowiednio wymierzam i idę pociąć deski. Zobaczcie, cały stelaż już stoi. Jeszcze ja tak z daleka pokażę. Tutaj pięknie wszystko stoi. Teraz muszę zabezpieczyć tamte filary, czy nie są filary, belki, żeby... Oj, trochę spadł. Żeby się nie mogły przesunąć.
Downfall, my love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my
Widzicie, dociętą mam już jedną folię. Zaraz docinam drugą i pokażę wam, jak będę ją przymocowywał. No co? Wracam do was już z założoną drugą folią.
Już skończyłem obijanie folią. Na przyczepienie tego z tej strony do ściany zdecydowałem się zrobić to silikonem. Uznałem, że będzie to najlepsza opcja. No i tak to wygląda. Zaraz będę obijał słupy i robił wejście. Jeszcze wam pokażę. Od środka jest napięta folia. I tu tak samo silikon. Jak widzicie, skończyłem już całość. Obie strony są, tutaj są przyczepione silikonem, a tutaj deseczkami. Jako obciążniki do samego wejścia użyłem drewienka, żeby ładnie się wszystko dociągało. Tak o. I się pięknie przysuwa. W środku mam już wszystko dokładnie wysprzątane. Skułem też trochę boki od wcześniejszego tynkowania. I tak oto całość się prezentuje. Więc teraz czas, by coś wypiaskować. Jak widzicie, jestem już ubrany odpowiednio, czyli mam dresy, gruba bluza. Do mojego zestawu dołączą jeszcze gogle i oczywiście maska.
You wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do.
I oto są rezultaty piaskowania. Na blaszce wygląda to tak, a na zardzewiałych elementach tak. Tu są takie małe. Niestety wypiaskowałem tylko tyle, ponieważ woda zawierająca się w powietrzu yy, jest zaciągana przez sprężarkę i pistolet nią pluje i zatyka się przez to. Piasek nie chce wylatywać, więc to muszę ogarnąć. No ale tak wyglądają rezultaty. Piaskowanie idzie bardzo fajnie. Koła mam przykryte ze względu na to, że to jest faktycznie piasek bardzo mocny i mógłby mi je uszkodzić. Tak więc to będzie tyle na dzisiaj. Rezultaty. No nie mogę więcej piaskować, bo tak jak wcześniej mówiłem, woda jest w sprężarce zasysana z powietrza i się nie da, pistolet się zapycha wodą.
No ale co zrobię? Muszę to jakoś rozkminić. A dla was informacja, żebyście zostawili łapkę w górę, zasubskrybowali ten kanał i weszli na moje inne filmy. Do zobaczenia już w następną środę o godzinie czternastej trzydzieści. I to już będzie, mam nadzieję, regularność na moim kanale. Zawsze w środę o czternastej trzydzieści. Siema!